Hej, hej, hej. Dzisiaj lecimy Cesną.
To do tego typu samolotu należy światowy rekord długości lotu w powietrzu z tankowaniem. Także do zobaczenia na lotnisku.
Pa!
No, żona zobaczyła Cessnę w akcji. Co sądzisz, kurczę, o stabilności konstrukcji?
No nie wiem, czy w ogóle tam nogę stawiać. Przecież on się cały trzęsie. Te kółeczka to aż mu drygają, tak jakby były <laughs> niedokręcone.
Oj, mam wrażenie, że żona się zaraz rozmyśli.
No nie wiem, no ci powiem, że to nie wygląda zachęcająco. Wcale, a wcale. Nie porywa mnie w każdym razie.
No, to mamy start. Już za kilkadziesiąt minut my będziemy w środku. Idziemy poszukać tutaj na lotnisku jakiegoś biura. Trzeba zapłacić za lot. No i nie wiem, może złożyć jakąś deklarację, kogo poinformować w razie katastrofy lotniczej. No zobaczymy. O, chyba coś mamy. Teren lotniska, wstęp wzbroniony. To coś dla nas. O, a tu do drzwi, kochanie, nie?
A, bo to jest kolejny. Ja mówię, co tak? Zobacz, ale ten jest ładniejszy. Jest chyba na jedną osobę tylko, nie?
Tak, tak, ten wygląda taki na jednoosobowy.
Plus pilot.
Znaczy, no jedna osoba plus pilot, tak jak mówisz.
Ja po raz pierwszy będę leciała.
Tak?
Czegoś mam się bać? Bo Maryń już wzięła w razie co.
Panią, nie, to jest tam, nie, to nawet nie ma ani lęku wysokości. Nie, to tutaj nie ma.
No ja mam lęk wysokości.
W samolotach nie ma.
Aha.
Lęk wysokości to jest, jak się wie pani wygląda na przykład z balkonu, czy czegoś takiego. Tutaj jak siedzi, to
Aha, nie czuć tego.
nie ma.
A trzęsie mocno, czy coś takiego?
Nie o tej godzinie. O tej godzinie delikatnie może rzucić. Ale trzęsie to dopiero jak się zaczynają tworzyć kumulusy, czyli termika zaczyna się budzić, to gdzieś w granicach powiedzmy 11, to już może tam gdzieś coś podrzucić.
Aha.
Aha.
Tak, tak długo rzuca, aż chmury po prostu nie pójdą spać, czyli gdzieś powiedzmy do 17, 18.
O kurczę, to długo.
Aha, tu jest, mogę sobie tutaj stanąć, tak? Rozumiem. Tak, teraz złapało.
Dobra.
Teraz złapało.
Najważniejsza rzecz, nie dotykamy pedałów, wolanta, w zasadzie niczego.
Aha.
Trzeba uważać głównie na nogi, tak, żeby czasami się nie zaprzeć o pedały.
Mhm.
To jest istotna kwestia. Słuchawki. To będą słuchawki pana.
Tak, co tam Radio Z, czy co tam?
Zobaczymy, co będą nadawać.
O kurczę, ale dobrze wygłuszają.
No to jeszcze one są aktywne, więc dopiero po włączeniu rzeczywiście czuć.
Aha, no bo to... Jakieś, kochanie, przed samym lotem jeszcze ostatnie?
Kurczę. Bo już mnie brzuch ze strachu
No nieźle, kurczę, no dobra, będziemy zaraz ruszać.
No.
No tak, dla takich mieszczuchów jak my, no to kurczę.
No.
Zamknąć drzwi, tak?
Tak, i
Oj.
Jezu, jak trzasnąłeś, chyba za mocno.
wajchą do przodu.
Nie.
I co teraz zabezpieczone.
Tak trzeba.
Tak trzeba.
Tak?
Blokadę zdjąłeś, nie?
Przyjemności Państwu życzę.
No dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy. Ale rzeczywiście wyduszają niesamowicie. Coś mędu? Ze strachu nie naciśnij na pedał.
Nie no, kochanie, jak już pan zwrócił uwagę, żeby nie naciskać na pedały, no to się musimy tutaj wywiązać ze wszystkich.
Tak, trzymaj nogi koło siebie, blisko krzesła.
Żona instruuje, jak była instruktorem, kurczę. Cudownie mieć taką żonę.
Dla bezpieczeństwa naszego.
<laughs> Nie znam się, ale się wypowiem. Ten typ żon jest najlepszy.
Oj, oj, tam. Ale ja nie krytykuję.
Mamy całą procedurę gaszenia silnika, tak? Po kolei.
Dokładnie. Najpierw wyłączamy całą awionikę, prąd.
Można zdjąć klapki?
O tak, można zdejmować. A później gasimy.
O kurczę.
Ale super, dziękujemy
No.
Mam nadzieję, że się podobało.
panu bardzo. Spokojnie.
Uwaga na głowę.
Uwaga na głowę, kochanie.
Właśnie.
Ale niesamowite, po prostu czapka.
Cia, cia. Jak tam, kochanie, przeleciałabyś się jeszcze raz?
O Jezu, jeszcze to wiele razy. Wiele razy, nie tylko raz. Jest niesamowicie. Strach ma wielkie oczy, ale warto. Warto.
Warto, no, warto się przelecieć.
Warto, naprawdę warto.
Jeżeli chcecie więcej takich treści, to prosimy o subskrypcję. To naprawdę pomaga.
Bałam się niesamowicie, bo muszę się przyznać, że strach miał wielkie oczy. Ale się cieszę.
Żona nawet Aviomarin wzięła, muszę panu powiedzieć.
Tak, <laughs> aby żeby czasami tu nie napaskudzić.
<laughs> Kłopotów nie narobić, tak?
Tak.
Woreczki są.
A zdarza się, że ktoś zwymiotuje?
W tych lotach nie.
Trochę mi brakuje tego, że pilot beczki nie zrobił.
O nie!
<laughs>
Samolotem nie wolno. Być akrobacyjny.
Aha.
Ten nie jest do tego dostosowany.
Ale ogólnie takie możliwości miałby?
Ten techniczne miał.
Techniczne? Nie. Techniczne ma, tylko plus przepisy po prostu.
Tak. No ale to też on nie jest do tego dostosowany.
A.
Mogłoby to być niebezpieczne.
Mhm. Fajne, fajne, tak.
Ja się nie dziwię, że ludzie latają. Naprawdę, to co ja dzisiaj zobaczyłam i...
No świetne hobby.
No, kurczę.
Ciekawe, czy jak to by było, jak to byłaby praca, bo to też później jest inaczej. Jak musisz chodzić do pracy, nie?
No ale tak wysoko. A ci powiem, do takiej pracy bym chodziła z chęcią. Podejrzewam.
Jak, kochanie, takie na gorąco wrażenia po locie?
Było super. Na pewno będę chciała wrócić tu jeszcze nie raz. Ale no jedynym takim mankamentem to były zatykające mi się uszy.
No ja nie odczułem niestety tego zjawiska, także się cieszyć. Sama przyjemność. Polecamy, naprawdę.
Oj, bardzo, bardzo polecam.
Zupełnie coś inne niż latanie takimi liniami zwykłymi rejsowymi. Zupełnie inne wrażenie.
Super, po prostu
Sam fakt, że ta kabina jest taka mała, nie?
tak.
To już robi takie, kurczę, no coś innego, nie?
Tak.
Ale no tak jak żeśmy mówili wcześniej, no wygodnie jest dosyć, nie? W samolocie.
Tak, bardzo wygodne. Bardzo wygodne są siedzenia, kanapy są mega wygodne.
Bardzo wygodne. No i to uczucie trochę jak skręta się lekko przechyli, nie?
Ale to nawet nie czuć.
<laughs> No.
Ja mam lęk wysokości, ale ja się nie czułam, jak byłam wysoko, że coś się stanie. Nie miałam tego lęku, rzeczywiście.
Bo nie siedziałaś przy drzwiach. Jakbyś siedziała przy drzwiach, to mógłby się pojawić inny lęk, że się otworzą.
Może i tak, ale generalnie rzecz biorąc strasznie, strasznie bardzo mocno się bałam.
<laughs> No.
I nie było czego. Po prostu strach ma wielkie oczy i zachęcam was, bo jest nieziemskie przeżycie. Naprawdę, aż mi brak słów, żeby to wszystko opisać. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, że się dałam Jarkowi namówić.
No dobra, no nic. Na razie, hej.
Dzięki, Będziu.
<laughs>